Cześć, mam na imię Ania i jestem studentką Politechniki Morskiej w Szczecinie oraz oficerem nawigacji. A dziś zapraszam Was na spotkanie z fascynującą technologią morskich elektrowni wiatrowych. Nasza uczelnia jako pierwsza w Polsce otworzyła kierunek poświęcony morskiej energetyce wiatrowej. Dlaczego jest to takie niezwykłe? Zaraz się wszystkiego dowiemy. Zapraszam do środka.
Od przysłowiowej żarówki przez sprzęt A G D, przemysł, telekomunikację do coraz powszechniejszej elektromobilności. Nasza cywilizacja jest ściśle związana z energią elektryczną. Rozwijający się przemysł, nowe technologie, wzrost liczby ludności, urbanizacja powodują, że potrzebujemy jej coraz więcej. Jesteśmy świadkami transformacji energetycznej i poszukiwania nowych źródeł energii, które jednocześnie muszą być ekologiczne i stabilne. Widok turbin wiatrowych na lądzie nikogo nie dziwi, a energia z polskich farm już dziś potrafi pokryć zapotrzebowanie kilku milionów gospodarstw domowych. Jednak to ciągle za mało. Dlatego budowane są nowe elektrownie i coraz częściej z lądu przenosimy się na morze. Już za kilka lat na Bałtyku powstaną nowoczesne, wielkoskalowe morskie farmy wiatrowe. Energia popłynie do nas z rejonu Ławicy Słupskiej, Środkowej oraz położonej niedaleko Świnoujścia Ławicy Odrzańskiej. A o tym, że warto rozwijać morską energetykę wiatrową, przekonują się już dziś studenci Politechniki Morskiej w Szczecinie. To właśnie na tej uczelni powstał pierwszy w Polsce kierunek kształcący przyszłych specjalistów, inżynierów tej branży.
Panie doktorze, dlaczego wiatraki na morzu są lepsze od tych na lądzie?
Są lepsze i to z kilku powodów. Po pierwsze, nie zaburzają krajobrazu, nie wnoszą negatywnych skutków dla ludzi, czyli hałasy, drgania, to na co narzekają ludzie przy lądowych farmach wiatrowych. Wiatr na morzu wieje w sposób ciągły i zdecydowanie mocniej niż na lądzie.
A ile w takim razie prądu jest w stanie wygenerować taka nowoczesna morska turbina wiatrowa?
Turbiny wiatrowe rozwijają się cały czas. Do niedawna standardem było dwa pięć megawatów. Obecnie standardem przy budowie jest około osiem megawatów, a już projektuje się nowoczesne turbiny, których moce sięgają piętnastu megawatów. Dla przykładu, jeden obrót morskiej turbiny wiatrowej, czyli naszego wiatraka, potrafi dostarczyć energię elektryczną, którą zapotrzebowuje gospodarstwo domowe w ciągu dwóch dni.
Czego możemy nauczyć się na tym nowym kierunku?
Chcemy przekazać naszym studentom wiedzę i teoretyczną, i jak najbardziej wiedzę praktyczną, tak żeby nasi studenci byli jak najbardziej przygotowani do przyszłej pracy, zarówno przy budowie farm wiatrowych, obsługi farm wiatrowych, czyli serwisy, naprawy, projektowania, tak żeby sprawdzili się w każdym jednym dziale firmy.
To może w takim razie zmienię moją specjalizację.
Może warto pomyśleć. Zapraszamy.
Przy naszej Politechnice działa również Rada Naukowa do spraw morskiej energetyki wiatrowej. Co ważne, uczelnia otwiera się nie tylko na nowych studentów czy potencjalnych kandydatów, ale również na naukowców z innych ośrodków akademickich, jak i dla biznesu. Zapraszam na relację z pierwszej konferencji o morskiej energetyce wiatrowej, która odbyła się na naszej uczelni. Środowisko, edukacja, biznes i praca to hasła przewodnie tego spotkania.
Witam Państwa w gmachu naszej uczelni na pierwszej konferencji tego typu, która dotyczy tematyki morskiej energetyki wiatrowej, tematyki bardzo ważnej z punktu widzenia bezpieczeństwa energetycznego, e, przyszłego sposobu funkcjonowania rynku energetycznego w Polsce.
Środowisko, edukacja, biznes i praca są tematem przewodnim pierwszej konferencji poświęconej Offshore Wind organizowanej przez Politechnikę Morską w Szczecinie, której R W E Offshore Wind Poland jest partnerem. Nasza współpraca z Politechniką Morską nie ogranicza się do tego wydarzenia. Mamy istotne porozumienie ramowe o współpracy w zakresie badań i rozwoju oraz edukacji. I to właśnie o edukacji dzisiaj mówiliśmy i podkreślaliśmy w tym kontekście znaczenie kompetencji miękkich w pracach zespołów pracujących na morzu oraz zespołów projektowych w biurze. Wierzymy, że te kompetencje są bardzo ważne, równie ważne jak te techniczne. A Politechnika Morska w Szczecinie przygotuje najlepsze kadry dla polskiego sektora offshore, z których my jako deweloper będziemy mogli skorzystać.
Bardzo dużym wyzwaniem na rynku polskim jest rozwój kadr, pozyskanie przyszłych pracowników związanych z projektami offshore'owymi. Dlatego też zachęcam studentów do e, kształcenia się na tych kierunkach związanych z offshore'em.
Polenergia wspólnie z Equinor rozwija projekty morskich farm wiatrowych Bałtyk jeden, dwa i trzy. Wspólnie te projekty będą miały aż trzy tysiące megawatów mocy. Dla bardziej zaawansowanych z nich, morskiej farmy wiatrowej Bałtyk dwa i Bałtyk trzy, przygotowaliśmy, tak jak inni inwestorzy ubiegający się o wsparcie w pierwszej fazie, plan łańcucha dostaw. My jednak poszliśmy o krok dalej. Wspólnie z Equinorem realizujemy program flagowy numer dwa, Akademia Kompetencji Morskich, w których przewidzieliśmy różne formy edukacji, które docelowo mają pomóc wykształcić przyszłe kadry energetyki, ale edukacja ta skierowana jest do bardzo szerokiego grona odbiorców. Nie tylko do studentów i do młodzieży, która wybiera swoją ścieżkę zawodową, ale także do młodszych odbiorców, szkół podstawowych. Mamy także w planie współpracę z centrami edukacyjnymi oraz z sektorem akademickim.
Należy otwarcie i odważnie powiedzieć, że bez portów nie ma morskiej energetyki wiatrowej. Potencjał w polskich portach jest. Na pewno w kontekście portu w Świnoujściu potencjał terenowy, ale również otacza nas wielki potencjał intelektualny. I łącząc te dwa elementy jesteśmy w stanie wypracować obszar, który będzie częścią łańcucha dostaw dla morskiej energetyki wiatrowej. Port w Świnoujściu przewiduje w najbliższym czasie przygotowanie przy współpracy z dzierżawcą, operatorem obszaru, który będzie służył do przeładunków ładunków typu Project Cargo, w tym właśnie morskich turbin wiatrowych. Także wierzymy, że w najbliższym czasie będziemy w stanie dostarczyć pierwszy w Polsce produkt na rynek, jakim jest terminal do obsługi morskich turbin wiatrowych. A potencjał tego terminalu to spodziewamy się, że w fazie początkowej będzie to mniej więcej osiemdziesiąt morskich turbin wiatrowych.
Morska energetyka wiatrowa to ogromne korzyści dla polskiej gospodarki, to szansa na czystą, tanią energię dla konsumentów, to ponad sto trzydzieści miliardów inwestycji, to sześćdziesiąt miliardów wartości dodanej do polskiego P K B, ponad piętnaście miliardów wpływów do budżetu z tytułu podatków i opłat i przede wszystkim to szansa na nowe, innowacyjne, dobrze płatne miejsca pracy. E, zgodnie z naszymi szacunkami, z szacunkami Polskiego Stowarzyszenia Energetyki Wiatrowej, rozwój morskiej energetyki wiatrowej do poziomu sześciu gigawatów to nawet siedemdziesiąt siedem tysięcy nowych miejsc pracy.
Jesteśmy przekonani, że uruchomienie rynku wewnętrznego, a zatem oddanie do użytku farm wiatrowych morskich zlokalizowanych w polskiej wyłącznej strefie ekonomicznej Morza Bałtyckiego, ten fakt stanie się swoistym katalizatorem rozwoju rodzimego przemysłu. Polska, polskie uczelnie, również szkoły średnie, szkoły techniczne staną się ośrodkiem kształcenia kadr o wysokich kwalifikacjach wykorzystywanych w sektorze offshore wind zarówno na poziomie inżynieryjnym, jak i na poziomie technicznym.
Bezpośrednia produkcja energii z wiatru jest jednym z wielu obszarów, które możemy eksploatować na Bałtyku. Na naszej uczelni pracujemy nad tym, jak magazynować energię w wodorze. Uczymy się, jak budować i obsługiwać statki instalacyjne. Bardzo jestem ciekawa, czego konkretnie możemy się nauczyć na danych specjalizacjach i oczywiście ile możemy potem zarabiać.
Sama oferta edukacyjna, jeśli chodzi o energetykę Morskich farm wiatrowych albo bardziej w całości offshore jest bardzo szeroka, natomiast postaram się chyba najbardziej przybliżyć to, co już na dzisiaj istnieje w Politechnice Morskiej. Takim idealnym kierunkiem wpisującym się w te ramy jest oczywiście inżynieria przemysłowa i morskie elektrownie wiatrowe. To jest kierunek, który potencjalnie szkoli bardzo mocnego serwisanta, z jednej strony mechanika, ale z drugiej strony również elektryka albo energoautomatyka. Przedmioty są tak skonstruowane, żeby połowa przedmiotów była właśnie realizowana na Wydziale Mechanicznym, bezpośrednio związana z hydrauliką, z pneumatyką, z mechanizmami, natomiast druga część przedmiotów jest ściśle elektrycznych. Co nam to daje? To jest to połączenie, które z jednej strony daje uprawnienia G W O, czyli Global Wind Organization, ale z drugiej strony również uprawnienia elektryczne do i powyżej jednego kilowolta. Czyli potencjalnie, jeśli komuś nawet się znudzi praca w energetyce wiatrowej, chociaż nie sądzę, dlatego że przełożenie finansowe jest znaczące, to może pracować na, na przykład jako mechanik albo jako elektryk czy energetyk.
Absolwenci Politechniki Morskiej mają możliwość zatrudnienia nie tylko przy samej budowie i eksploatacji turbin wiatrowych, ale także przy procesach przygotowawczych, takich jak badania geotechniczne, geofizyczne czy badania środowiska. Uczelnia specjalizuje się także w kształceniu kadr menedżerskich. Stabilnej i dobrze płatnej pracy dla absolwentów na pewno nie zabraknie, bo przecież morskie farmy wiatrowe budowane są na całym świecie. Warto jednak przypomnieć, że już za kilka lat w polskiej wyłącznej strefie ekonomicznej powstaną pierwsze farmy wiatrowe, które będą produkować czystą energię dla milionów gospodarstw domowych. Dzięki temu inżynierowie, nawigatorzy, mechanicy i inni specjaliści od turbin wiatrowych, których kształci uczelnia, będą mieli możliwość zatrudnienia na polskim morzu. Dzisiejsi studenci Politechniki Morskiej doskonale wiedzą, że ich przygoda zawodowa z farmami wiatrowymi jest od dawna na właściwym kursie.
Tutaj, w szczecińskim porcie jachtowym, o tej porze roku jest cicho, miło i przyjemnie. Ale wiatr na Bałtyku cały czas wieje. Dzisiejsza podróż w poszukiwaniu morskiej energii uświadomiła mi, że jest to najlepsza i najbardziej ekologiczna forma eksploatacji Bałtyku. Niech to będzie nasz nowy, energetyczny kierunek. Ahoj!